Jest z nami Łukasz Strzępek, a więc kapitan drużyny Deportivo La Speluna. Cześć Łukasz.
Yy, cześć.
Wykończony po dzisiejszym meczu.
Yy, bardzo.
Za mała ta odległość pomiędzy pierwszym meczem a drugim?
Myślę, że tak, moje uda już nie są tej jakości co dziesięć lat temu, więc no niestety ja dzisiaj może byłem drugoplanową postacią, ale koledzy pokazali, że, że, że Deportivo Speluna może wygrywać po blamażach w zeszłym sezonie.
No właśnie, czy czym spowodowana jest ta, ta zmiana? W zeszłym sezonie bardzo słabo, a w tym drugi mecz i drugie zwycięstwo.
Yy, może tak. Odmłodziliśmy kadrę, yy, średnia to jest około trzynastu czternastu lat teraz. Yy, to jest tam, ja byłem zawsze słaby z matematyki. W każdym razie yy, no strzelamy bramki, gramy mniej więcej jak Legia Warszawa po awans do Ligi Mistrzów, więc na razie nam się to udaje. Dwa ciężkie mecze za nami.
A graliście już jakie, jakieś sparingi przed ligą? Mieliście czas się zgrać?
Tak, dwie gierki graliśmy, niektórzy dołączyli w tym momencie dopiero, ale widzę, że się wpasowali w zespół niezależnie od wagi, czy lekka, półśrednia, ciężka czy piórkowa.
No i jakie te cele? Cele na ten sezon jesień dwa tysiące szesnasty?
No liczymy na no, górną tabelę w tym momencie, bo baliśmy się o te pierwsze dwa mecze z naszymi starymi, dobrymi rywalami. G S B K i Deportivo, przepraszam, i Z K Bruk. Udało się je wygrać po ciężkim boju, ale no szczęście jest po naszej stronie i teraz mamy długi odpoczynek, bo dopiero dziewiątego gramy, także myślę, że damy radę.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam.